Czy na początku twojej drogi w showbiznesie były kobiety, które ci pomogły?
Małgorzata Łupina była szefowa T V N Style.
Mhm.
Pamiętam, zrobiła niesamowitą rzecz. Byłam już po wygranym castingu, drugi dzień zdjęciowy. To była duża produkcja, Perfekcyjna Pani Domu.
Mhm.
I pierwszego dnia rozstawiano mnie po kątach. Stań tu, powiedz to, teraz się uśmiechnij, teraz usiądź inaczej, bo muszę zmienić kadr. I drugiego dnia na plan przyjechała Małgosia. My byliśmy w trakcie e, nagrań.
Mhm.
Siedzę na kanapie, akurat rozmawiam z uczestniczkami, tymi, które zgłosiły się po pomoc. I po, w połowie zdjęć powiedziała, że bardzo prosi ekipę na górę, bo tam było dodatkowe piętro i zwolniła z cztery osoby. Ja się dowiedziałam o tym później, dlatego że to nie było zrobione w formie takiej awantury, tylko w takiej formie, że jeżeli ty jesteś operatorem, który nie rozumie, że nagrywasz scenę, która organicznie ma znaczenie, bo nie powtórzymy tych emocji.
Mhm. Mhm.
Jeżeli kobieta się otwiera i pokazuje bałagan w domu i to jest dla niej bardzo wstydliwe i ona pokazuje swój wstyd. I ja siadam z nią i rozmawiam. Ona pokazuje mi totalnie najbrudniejszy fragment swojego domu, a mi ktoś przerywa w połowie, kiedy ja ją pytam, ale co się stało, co do tego doprowadziło? Ona opowiada, że ma depresję poporodową, a mąż ma do niej pretensje, a ona wie, że jest bałagan, ale nie potrafi się podnieść. A w tym momencie słyszę e, komunikat. Słuchajcie, przepraszam, weź, weź przesuń się trochę w lewo, bo tam...
Okej.
Więc to na pewno było takie wsparcie, które pokazało mi nie celebrycko, że moja postać ma znaczenie, tylko mentalnie.